Niechaj nie widzą oczy stworzenia, jak gnębią nas.
Każda osoba powinna to zobaczyć, ponieważ to jest nasza polska em, historia na naszych e, dzisiaj polskich ziemiach. Co prawda w czterdziestym piątym te ziemie należały do trzeciej Rzeszy i ten obóz e, powstał przez, e, był budowany przez ręce trzeciej Rzeszy, aczkolwiek no, dzisiaj tam żyją Polacy i, i, i dzisiaj tam młodzież się wychowuje, osoby, które po czterdziestym piątym roku dotarły na tę ziemię, mają prawo wiedzieć, co tak naprawdę się tam działo i przede wszystkim e, co przeżyły te kobiety, pracując na, dla trzeciej Rzeszy.
Ustawiono nas takim półkolem i na wprost nas był ustawiony karabin maszynowy. No więc było wiadomo, prawda, co to się ma dziać.
Te, które umarły czy zostały zabite, no to w ich miejsce przybywały następne.
Historia de facto opowiedziana przez dwie więźniarki w tym filmie, panią Hannę Krzewską-Lis i, i panią Annę Jelinowską, jest y, nam potrzebna. Nie tylko nam, mieszkańcom gminy Chojna, ale również tutaj przede wszystkim mieszkańcom ziemi zachodniopomorskiej, bo takich obozów było wiele. E, tych kobiet, e, które katorżniczo musiały pracować e, dla trzeciej Rzeszy, było wiele. Nie możemy o nich zapominać.
Kiedy śledzimy historię obozu K L Ravensbrück, czytamy jakieś dokumenty, czy rozmawiamy ze świadkami historii, to w pewnym momencie człowiek może sobie uzmysłowić, że jedyne, co może jakby ofiarować tym wszystkim kobietom i również mężczyznom, którzy byli w tym obozie i przeszli tą gehennę życia, funkcjonowania tam, to pamięć.
Zainspirowały nas działania właśnie gminy Chojna do tego, aby rozpocząć śledztwo w zakresie podobozu w Chojnie, głównego obozu w Ravensbrück. Jest ono na początkowym etapie. Wiele kwestii dotyczących tego obozu jest jeszcze nieznanych. I w toku tego śledztwa zamierzamy je wyjaśnić. Mamy już pierwsze sukcesy związane z bardzo dokładną lokalizacją tego obozu, z historiami dotyczącymi niektórych z więźniarek, o których także dzisiaj powiem po filmie.
Zapewne zostaną ustaleni także członkowie załogi, straży obozowe, a więc osoby odpowiedzialne za to, co się tam działo, a być może też w przyszłości uda się znaleźć miejsca pochówków tych kobiet i godne ich pochowanie.
Jest to pierwsza produkcja filmowa mówiąca o podobozie Ravensbrück, który znajdował się w, na terenie dzisiejszej Chojny. I to jest dlatego ważne tutaj dla nas i dla Szczecińskiego Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej, że dzięki współpracy z Chojną, tak z panią burmistrz, panem Przemysławem Kawieńskim, wspólna nasza inicjatywa właśnie, żeby pokazać historię tego miejsca i to jest początek naszej współpracy w tym zakresie.
No a życie, jakie życie, poprzecinana linia na dłoniach, a Bóg nie ma Boga, są tylko krzyże przy drogach.